Witam. W tym materiale pokażę, w jaki sposób możemy sobie sprawdzać obecność podczas zajęć online, a właściwie żeby studenci sami sobie tę obecność sprawdzali. Zatem przechodzimy do naszego kursu, włączamy sobie tryb edycji. Ja sobie ukryję moją listę obecności stacjonarną, bo mam tu już jedną utworzoną, ale teraz są zajęcia online, także dołożę sobie nową po prostu. Frekwencja, dodaj. Oczywiście odpowiednio ją nazywamy. Lista obecności, zajęcia online. W sekcji oceny ja sobie ustawiam na żaden, bo nie chcę sobie tutaj oceny ustawiać, punktacji za to i w standardowych, w standardowych opcji modułów tryb grup, osobne grupy, to jest tutaj istotne. Grupy nadrzędne, jeśli chcemy, możemy ustawić, jeśli mamy taką sytuację, że mamy na przykład swoje grupy i inny prowadzący ma swoje grupy, także możemy sobie takie listy robić tylko dla swoich grup, tu już jakby zależy od tego, jak mamy zorganizowane grupy ze studentami, tak? Ja tutaj nie mam nadrzędnych, także tylko ustawiam tryb grupy na osobne, zapisz i wróć do kursu, właściwie zapisz i wyświetl. Także klikam sobie na moją listę obecności i pierwsze co robię, wchodzę w zestaw statusów. I tutaj jak widać przy N C, przy nieobecnym mam zaznaczoną opcję automatycznie ustawiany, gdy nie jest zaznaczony. I to jest coś, czego będziemy używali też. Ja sobie też tylko usunę spóźnienie i sobie usunę usprawiedliwiony, bo ja będę chciał mieć tylko u siebie opcję, czy ktoś jest obecny, bądź kogoś nie było, tak? O co chodzi z tymi punktami tutaj? Bo tutaj jak widać, mimo że ja użyłem prędzej, że nie będę miał punktacji za frekwencję, to tutaj mam jakieś punkty, tak? To jest informacja generalnie dla systemu, żeby system wiedział, która opcja jest bardziej promowana, powiedzmy, tak? Czyli który tutaj wariant jest lepszy dla, dla studenta, tak? Bo jeśli student będzie sobie zaznaczał obecność, no to chcemy wiedzieć, że, że jest obecny i ma mieć za to punktów, także żeby była jasna sytuacja, ale o tym za chwilę. Tutaj mogę sobie ustawić nawet jeden grunt, żeby to było więcej niż nieobecny, tak? Niż tutaj te zero, bo to jest potrzebne do pewnej, do pewnego, w pewnym miejscu za chwilę. Także dodaję sobie sesję. I teraz tak, ja sobie zrobię tutaj powiedzmy dla grupy L dwa i powiedzmy, że moja grupa L dwa ma zajęcia we wtorki, w każdy wtorek od ósmej dwadzieścia do dziewiątej pięć, czyli powiedzmy taki blok czterdziestopięciominutowy. Tutaj ustawiam generalnie w tym miejscu, czyli w tym czasie konkretne godziny, konkretny czas trwania zajęć dla danej grupy. Tak? Utwórz wydarzenie w kalendarzu. Jeśli chcemy tutaj w kalendarzu mieć te, te informacje o tej liście obecności, to zaznaczamy. Ja tego nie chcę, także sobie to oznaczyłem. Dodaj sesję wielokrotnie, tak, bo chcę, żeby w każdy wtorek, powiedzmy do pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego mi wygenerował takie sesje, czyli co tydzień nowa lista obecności, żebym sobie tego nie musiał samemu tworzyć za każdym razem. I teraz rejestrowanie przez studenta. Tak, zezwalamy, bo chcemy, żeby studenci sami mogli sobie rejestrować obecność. Automatyczne oznaczenie.
Oznacz jako nieoznaczone na koniec sesji. O co chodzi? Chodzi o to, że jeśli sobie student nie wejdzie w listę obecności i sobie nie kliknie, że był na zajęciach, że był obecny, to z miejsca dostaje tę drugą opcję, czyli ten nieobecny, tak? Tam, gdzie mieliśmy zaznaczone to przy nieobecnym, także chcemy, żeby z miejsca było nieobecne. Także to zostawiamy i tutaj zaznaczam automatycznie wybierz najwyższy dostępny status. Najwyższy to jest to, gdzie mieliśmy te punkty, tak? W naszym przypadku najwyższy to było obecny dwa punkty. Jeśli byśmy mieli na przykład usprawiedliwiony jeden punkt, to zawsze ten najwyższy to będzie obecny. O co w tym chodzi, to za chwilę też pokażę. Także klikam sobie dodaj i jak widać stworzyło mi sesję co tydzień dla mojej grupy L dwa, tak, regularne zajęcia i tak dalej, i tak dalej. Mogę sobie wejść i mogę sobie ustawiać tutaj obecność, ale ja tego nie chcę. Chcę, żeby studenci sami daną obecność mi tutaj ustawiali. I teraz tak, e, mamy godzinę siedemnastą pięćdziesiąt dwa, więc w przykładzie tego nie pokażę, ale to pokażę tutaj na innym. Dodaję sobie sesję dla grupy L dwa i powiedzmy, że mam zajęcia dzisiaj od siedemnastej pięćdziesiąt do siedemnastej pięćdziesiąt pięć, tak na przykład, tak. Dodaję sobie, no tutaj nie muszę, to tylko żeby, żeby było widać od strony studenta, jak to wygląda. Oznaczam sobie jako nieoznaczone na koniec sesji i automatycznie wybierz najwyższy dostępny status, dodajemy i mam dzisiaj zajęcia od siedemnastej pięćdziesiąt, czyli te, które trwają w tej chwili, tak? I z punktu widzenia studenta, tak jak widać, jestem teraz na studencie zalogowany, jestem w tym kursie, wchodzę sobie w listę obecności i mogę sobie zaznaczyć oczywiście moją obecność, tak? Ale tylko w tym miejscu, gdzie trwają dane zajęcia, tak? Czyli tutaj na następnych zajęciach nie mogę, bo jeszcze nie jestem w tej porze, tak? Czyli dopiero jutro od ósmej dwadzieścia do dziewiątej zero pięć będę mógł rejestrować sobie obecność jako student i jedyna opcja możliwa w tym miejscu, zarejestruj obecność, klikamy i tyle z punktu widzenia studenta, tak? Czyli był obecny, starczyło. E, Dlatego wybierałem tam zawsze, żeby, żeby wybierał tę najwyższą możliwą opcję, żeby tutaj student nie musiał sobie sam klikać, czy był obecny, czy był spóźniony, czy usprawiedliwiony i tak dalej. Po prostu w jednym miejscu zaznacza, system sam dobiera ten najbardziej punktowany znacznik, czyli w naszym przypadku mieliśmy tylko dwa, bo był obecny albo nieobecny, ale obecny miał punkt ustawiony jako jeden, tak? I to jest jeden przykład. Co się stanie, gdy student nie będzie dostępny, nie będzie obecny na zajęciach? No to ustawimy sobie jeszcze jedną sesję, na przykład też dla grupy L dwa, też do siedemnastej pięćdziesiąt pięć.
Od siedemnastej na przykład, tak żeby mi się to zaraz skończyło. Zezwalam studentowi, najwyższy dostępny, wybierz i mam drugą sesję. Jak to wygląda z punktu studenta? Oczywiście też możemy zarejestrować, ale chcemy, żeby, żeby nie zarejestrował, czyli generalnie chcemy, żeby ten czas się minął, tak? Czyli, czyli żeby te zajęcia się skończyły, czyli jak to będzie wyglądało z punktu widzenia studenta, to za chwilę tutaj zrobię małe cięcie i, i Wam pokażę. Witam po krótkim cięciu. Tak jak widzimy osiemnasta zero dwa, czyli zajęcia nam się skończyły już. Jak sobie odświeżę, to oczywiście już nie mam możliwości e, kliknięcia, że jestem obecny na zajęciach, także zajęcia się skończyły, więc student nie może kliknąć, e, że był, tak? Ale mamy tutaj zamiast statusu mamy znak zapytania i w punktacji też mamy znak zapytania. E, I o tym, czemu jest znak zapytania, też za chwilę, także jeszcze jedno cięcie krótkie. I tak jak widzimy, minęło nam kolejne kilka minut, osiemnasta piętnaście i w tym wypadku już przy naszych zajęciach mamy nieobecny punkty zero jeden, uwagi, system automatycznego oznaczania, czyli to jest coś, co tam sobie zaznaczyliśmy, tak? System nam to sam oznaczył. Z punktu widzenia prowadzącego, ja to sobie odświeżę, to ta sesja, gdzie mamy nieobecnego studenta, także sobie wchodzę oczywiście do sesji i mam zaznaczone nieobecne, że był nieobecny, uwagi, że to zrobił system. Mogę sobie to nadpisać, w razie czego nie ma, nie ma najmniejszego problemu, tak? Czyli tak jak widać. No i to tyle w tym materiale, także zachęcam do, do próbowania. Pozdrawiam.